I was waiting the whole week for the moment everyone seek. It starts tomorrow, I can't wait. Damn, it is half past four, I am late. Today I did nothing wrong. I had no bite all day long. The only thing left is to pray.
Jest! Chodź do mnie. Tak, jest okonek, niewątpliwie. <laughs>
Now I'm running to the lake.
Proszę bardzo.
Have to go fast, first cast to take.
Piękny okonek.
Finally there, and I'm alone. Moment comes and the fish are gone.
Jest następny. Tego temu oszczędzimy troszkę. O! Proszę bardzo. Też wracasz do wody. Łach. Poppery z serii X-Rap Rapala no, dają radę. Widzieliście zresztą ten kolor, nie pamiętam jak się nazywa, na pewno dołączę go w opisie. No jak zobaczcie, on jest już po prostu zdarty. Waliły w niego tak grubo ostatnimi czasy, że naprawdę nie wiem ile miałem na to okoni. Co najmniej kilkanaście i to takich, wiecie, ryb trzydzieści centymetrów w plusie. Na tego też miałem brania, na tego miałem jedną rybę. Także jak najbardziej, na tego tak trochę rzadziej jakoś łowiłem, więc jeszcze na niego nic nie miałem, ale na pewno jeszcze trafi do wody nieraz. Są to woblery wybitne i wybitnie warte polecenia, choć też nie zbyt tanie.